Hej, cześć, witajcie, ja jestem Przemek Best Games i dziś pokażę wam naprawdę przepotężne rage w Brawl Stars. Nie każdy jest spokojny grając w naszego ukochanego Brawl Starsa i zaraz wam to udowodnię. A jeżeli chcesz wygrać Megaboxika, to słuchaj mnie teraz bardzo uważnie. Zostaw oczywiście suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem, w komentarzu napisz, czy chciałbyś już normalnie wrócić do szkoły, czy wolisz na przykład elekcję, napisz to w komentarzu i zaobserwuj mojego Instagrama, bo tam oczywiście na Instastory pojawią się wyniki, link w opisie jak zawsze na was czeka. Pamiętajcie także, aby dołączyć do najlepszego, najlepszego serwera Discord w Polsce, link w przypiętym komentarzu. I jedziemy z tym śledziem.
Cała Polska śpiewa z nami.
Jedziem z tym śledziem.
Ten Brawl Starsowy gracz postradał zmysły i stracił rozum oraz godność człowieka. Zdenerwował się po prostu na Brawl Starsa i miał zwyczajnie wszystkiego już chyba dość. Miał dość. Najpierw poleciało biedne krzesełko. Ciekawe, na czym on teraz będzie siedział, grając w Brawl Starsa w ogóle.
You stole your phone?
Ale w sumie to już nieważne, bo widzę, że telefon też już poleciał, także to jest już nieaktualna sprawa.
Oh man!
No to chyba już kompletnie teraz koniec grania, już po ptokach.
What? Oh my god. Give me that!
Biedny telefonik, no nie zasłużył zdecydowanie na takie traktowanie. A wy, moi drodzy, co o tym myślicie? Dobrze zrobił, wkurzając się na grę, czy nie? Dajcie znać w komentarzu na dole. Turbo zadymiarz to naprawdę mało powiedziane. Ten gracz to giga mega turbo zadymiarz. To, co on zaczął odwalać, to jest po prostu totalny hit. Jego brat to jest w kompletnym szoku, ale ma przy tym dosłownie z tego totalną bekę. Całe szczęście, że on to wszystko nagrywał, bo naprawdę szkoda, by taki rage się zmarnował. Oczywiście nie mógł przełknąć goryczy porażki, dlatego darł się na cały głos, wydając jeszcze przy tym jakieś przeróżne dźwięki. I niby jeszcze zwala winę na hakerów, no skończ waść, wstydu oszczędź, naprawdę. Jak przegrałeś? Ja już ci powiem, jak przegrałeś. Normalnie wbiłeś do gierki i ktoś lepszy cię pokonał, no tak to działa. Gdybym ja się denerwował za każdym razem, jak przegrywam, to już totalnie chyba nie miałbym włosów na głowie z nerwów. Nie wiem, co musiał przegrać ten gracz Brawl Stars, ale raczej nie były to jakieś zawody o $1 000 000, także jego reakcja jest tutaj zdecydowanie przesadzona, naprawdę.
Even worse!
Tego nikt się nie spodziewał, byli w totalnym szoku. Lepiej niby rozwalać materac niż telefon jak mądrale, które już widzieliście, ale mimo wszystko jakiś niesmak pozostaje. Ale za to już dobra, masz tutaj plusika ode mnie za to, że telefon jest cały. Brawo!
Dad, Dad!
Chociaż potem jakoś tak zaczął dziwnie miotać tym swoim telefonem, że nie zdziwiłbym się, gdyby go faktycznie później rozwalił. Może po prostu to się zwyczajnie już nie nagrało. Mnie tutaj już serio nie zdziwi nic. A jeżeli wy macie jakieś nagrania do tej serii, to już dobrze wiecie, co robić. Wysyłajcie mi linki do takich nagrań w wiadomości. To, że niektórym osobom Brawl Stars wszedł zdecydowanie za mocno na głowę, to już zdążyliście raczej zauważyć.
Just kill him down! Kill him! What place did I come in?
Ten gość przeżywał tak mocno, że musi wygrać w Brawl Stars, że no brakowało tylko, żeby tam jeszcze jajko zniósł na środku.
Yes! I came in first! I won. They lost. I won. They lost. I won. They lost. I won.
Widzicie? Tak wygląda prawdziwy taniec zwycięstwa, a nie jakiś podrabiany. Każdy właśnie tak powinien cieszyć się z wygranej.
I won. They lost.
Ciekawi mnie tylko, z kim on wygrał, że tak się cieszył. A jeżeli dotrwałeś do tego momentu i pomyślałeś sobie, no w sumie to spoko ten film, to czym prędzej zostaw suba z dzwonkiem, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Dziękuję z całego serduszka. Wszystko zaczęło się od tego, że ten gracz przegrywał w Brawl Stars. Tego dowiadujemy się z opisu. Postanowił, że ze złości rozbije swój biedny, niewinny telefonik. Generalnie no to beka z typa. Głupie zachowanie przez duże G.
Oj, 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 oj.
Ojojoj, właśnie ojojoj, to ty pewnie miałeś w domu, jak zobaczyli, co ty najlepszego zrobiłeś.
1, 2.
Oj, kogoś tutaj poniosło przez Brawla, oj, poniosło. Napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie o zachowaniu tego gościa. Ja to nadal nie ogarniam wrzucania takich filmów do internetu, ale no spoko, ja to się w sumie cieszę, bo przynajmniej mam o czym nagrywać. Szkoła i granie w gry to nie zawsze szło w parze. Moi rodzice i wasi pewnie też zawsze czepiali się, że za długo gram na kompie. Kiedyś to było, ale ja nie o tym. Jeżeli rozpoczynać rok szkolny, to z przytupem i rozwalonym telefonem. Tak postanowili pewni uczniowie tej szkoły.
I'm doing it.
Smashing a phone up. Legit against the wall.
Boom! Ming, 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 ming.
Watch this, watch this, watch this.
No ja nie wiem, co mam o tym w sumie myśleć. Ja po prostu totalnie tego nie ogarniam.
Let's go, let's go, let's go.
Po co ja się pytam? Po co? To już lepiej oddaliby komuś ten telefon, a nie go niszczyli.
Look at the screen.
Mi już po prostu czasem brakuje słów. To jest żałość, żałość i metr mułu.
Guys, my new phone. Fuck me. Like and subscribe, guys.
Widzowie, czy w waszej szkole ktoś rozwalił tak samo jak oni telefon? Ten gracz to już przegiął naprawdę konkret. Rozwalił nowiutkiego, nowiutkiego iPhone'a 11. Ten telefon jest warty około 3000 zł, także no sporo, rozumiecie to? 3000 zł. Zastanawiam się teraz, czy z tym gościem jest na pewno wszystko w porządku. Jeżeli reagujesz w taki sposób na zwykłą przegraną, no to coś tutaj jest nie halo. Weź ty się, chłopie, ogarnij, póki jest jeszcze w ogóle na to czas. Nie należy przecież tak mocno tego przeżywać, że nie udało się wygrać zwyczajnej gierki w Brawl Stars. No, halko. Nie wygrałeś? No to wygrasz następną. No i nie złość się, bo złość piękności szkodzi. Przypominam jeszcze na koniec o najlepszym, najlepszym serwerze Discord w Polsce PBG Team. Link w przypiętym komentarzu na dole. Dlaczego jest najlepszy? Wejdź, a się przekonasz. Byczku, sub z dzwoneczkiem, like i obserwacja mojego Insta PRZEMPBG to najlepsze, co możesz teraz zrobić, jeżeli odcinek Ci się spodobał. Zobacz także inne filmy, które teraz się wyświetlają i do zobaczenia w kolejnym odcinku już w piątek o 17:10 tradycyjnie.